Przeszłości, sztuki sakralnej, nie jest równocześnie jakby odzwierciedleniem stanu duchowego współczesnych ludzi, współczesności i ty, poszukując jakby innych wartości estetycznych, tych właśnie z przeszłości, troszkę jakby ustawiasz się wobec czasu teraźniejszego jakby na takiej pozycji outsidera, to znaczy mówisz, nie interesuje mnie to, interesuje mnie coś innego. W takim razie czy twoja sztuka również nie popada jakby w tym momencie w taki rodzaj anachronizmów?
A to jest pełen anachronizm, mam wrażenie. To znaczy paradoks mojej sytuacji polega na tym, że ten film na przykład jest prezentowany jako w różnych takich sekcjach festiwalowych typu Nowe Horyzonty, Nowe Wymiary, poza krawędzią i tak dalej. Natomiast ja mam wrażenie, że ja cały czas posługuję się, cofam się umysłowo o 400 lat, więc jest to też paradoks taki, że przy pracy nad tym filmem musieliśmy bardzo, no ci młodzi ludzie, którzy siedzieli przy komputerach, oni miałem wrażenie często, że ja nadzoruję pracę iluminatorów do manuskryptów, że są jakieś księgi, które oni <laughs> warstwa po warstwie, kiedyś się czekało, aż wyschnie jedna warstwa, żeby nanieść następną. Teraz my czekaliśmy, aż komputery przeliczą jedną warstwę, żeby nałożyć następną i dokonać korekty i tak dalej. Niesamowite takie zestawienie było nowoczesności, w tym takiego pewnie, znaczy, a z drugiej strony takiego właśnie podejścia no, z tamtych lat, z dawnych czasów. Mówiąc o tej kontemplatywnej naturze obrazów, oczywiście tamci ludzie potrafili patrzeć i wpatrywać się, no nie podróżowali tak często i gęsto jak my, nie mieli takiej szybkości życia. Pole widzenia było ograniczone, a jednocześnie ono było pogłębione. Tam różne rzeczy miały wielkie znaczenie. Przykładowo, jeżeli Peter de Hooch maluje kobietę, która czyta list, to widzimy ją odwróconą do nas plecami, co nadaje temu pewną rodzaj tajemniczości, intymności. Ona jak gdyby nie dzieli się tym listem, nie okazuje go nam. Wystaje tylko z prawego ramienia, to jest Washington National Gallery. Wystaje tylko fragment listu, ale jednocześnie na ścianie powiesił obraz, który częściowo jest przykryty kurtyną, co też było świadectwem tamtych czasów, że trzeba było zasłaniać i odsłaniać obraz. Znaczy, krótko mówiąc, trzeba było być gotowym do patrzenia na obraz i to było święto. Znaczy, ten obraz został odsunięty, ktoś siadał, patrzył i dostrzegał. Lub nie, lub go coś męczyło w tym obrazie. A obrazy mają potworną siłę, to niewiarygodną.
Potrafią chodzić za człowiekiem. No i nie wiedzielibyśmy, co jest w tym liście, poza tym, że ten obraz częściowo odsunięty za takiej zielonej aksamitnej kurtyny pokazuje morze podczas sztormu. No i tu jakby narzuca się interpretacja, jaki to jest list do tej kobiety. Wręcz tam już ludzie mówią, no na pewno to jest list informujący ją o śmierci tego kogoś, kogo kocha w morzu. Inni mówią, że to jest po prostu list, który kończy pewien związek, w którym ona jest i ona przeżywa to właśnie wyrazem tego jest to morze podczas sztormu. Jeżeli Tycjan maluje kobietę w niebieskiej sukni, która opiera się o drzewo na łące i przed nią jest koszyk i tam jest winogrono i jabłko, no to dla człowieka niewprawnego czy współczesnego odbiorcy to jest taki piknikowy obraz jakiejś młodej kobiety, która sobie przysiadła, jest ciepło, widać, że jest lato. No i będzie coś, zje sobie winogrono i zje jabłko, jest na wczasach właściwie. Natomiast dla każdego z tamtych czasów jest to obraz najkrótsza metafora chrześcijaństwa. W tym koszyku jest to jest właściwie takie cięcie jak u Kubricka, te rzucenie kości i zamiana w ten. No tam jest grzech oryginalny, czyli pierwotny, czyli jabłko i winogrono, które jest odkupieniem tego grzechu, który jest krwią Chrystusa. Jak gdyby przyczyna i efekt zawarte w takim banalnym, prostym obiekcie. Oczywiście to, że ona się opiera o drzewo, no to to drzewo już ma wiele tam wymiarów, bo to jest i drzewo życia, i prefiguracja krzyża Chrystusa i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko jest. No, jeżeli się Państwo zagubicie kiedykolwiek w jakimkolwiek starym mieście, nie będziecie wiedzieli, gdzie jest południe, gdzie jest północ, czy coś, bo jest pochmurnie, czy jest noc, to wystarczy spojrzeć na kościół, bo on zawsze był skierowany na wschód. I to był kompas wielu ludzi, bo taki był obowiązek architektoniczny, że podczas tej sumy południowej z prawej strony musiało padać światło, prawda, że zachód wychodzi na tylne drzwi i tak dalej. Także jak Van Eyck maluje Madonnę w kościele i do niej ona jest moment, kiedy jest zwiastowanie, to to zwiastowanie tylko są promienie z okna, które jest, wiemy, skierowane na północ, bo inaczej nie mogli konstruować kościoła. A więc to nie jest światło rzeczywiste, tylko to jest świat, to jest promień boski, prawda, który dokonuje tego.
Itd. No to jest fascynująca w ogóle dziedzina czytania tego leksykonu i następnym etapem tego jest to, że ja podziwiam w tamtych artystach, że oni w obrębie jednego dzieła potrafili zamknąć znany im współczesny świat. Myśmy rozmawiali kiedyś, że Dante był w stanie w dość cienkiej książce opisać całość świata. Mało tego, politycznie się rozliczyć z różnego rodzaju ludźmi, którzy w opresji go mieli, tam różnego rodzaju politykami, rozwiązać jakieś najbardziej banalne problemy, można by powiedzieć, i te wielkie. Spotyka się z całą historią, ze wszystkimi swoimi bohaterami, ludźmi, którzy go inspirowali i ze swoją wielką miłością, do jakiego stopnia on ją tam następuje jakby gloryfikacja tej miłości, zjednoczenie właściwie tej miłości ze światłem boskim i tak dalej. To jest jedna praca, jedno dzieło. Dzisiaj nikt nie jest w stanie opisać nawet części świata, ponieważ ten świat się rozpieprzył w drobne kawałki. Zrobiliśmy z niego po prostu marmoladę. Wszystko jest dopuszczalne, każde gówno może być sztuką. Po prostu nie ma, nikt tego nie, właściwie każdy może być artystą, każdy tam coś przyklei, naklei i cześć, i to powiesi i powie chwileczkę, no to jest, ja tak to widzę, no. I przyjdzie krytyk i podrapie się i powie, no widzę tutaj, świetne, tak.
Świetne, świetne.
Albo rozerwie koszulę, powiesi na haku i krytyk przyjdzie i powie, no widzę tu dramat rozerwanej osobowości i tak dalej. No i taka tandeta jest, ja to znam, ja taki film robiłem Basquiat i poznałem w tym czasie różnych marszandów nowojorskich i ja poznałem jak gdyby to od strony finansowo-manipulacyjnej, do jakiego stopnia różnego rodzaju rzeczy, które dzieją się w dzisiejszym świecie sztuki, są po prostu fantastyczną spekulacją finansową, bo nic nie może, żadna platyna i złoto nie przebije spekulacji danym artystą, który jeszcze produkuje. Ale wróćmy do języka symbolicznego.
Czy zachowania osób, które obserwujemy na ekranie, bo ja miałem taki... Oczywiście jesteśmy w świecie Bruegla, jesteśmy w świecie jego obrazów, jesteśmy w świecie jego postaci, a z drugiej strony mamy wrażenie, że to jest jednak film, to znaczy te postacie żyją, one żyją w jakiejś realności, w realności niekoniecznie też tej brueglowskiej, one w realności realistycznej żyją, bo to są postaci, które się zachowują no, w sposób naturalny. Natomiast one nie zachowują się w sposób do końca naturalny, bo zachowują się tak, jakby wyszły ze świata groteskowego Petera Bruegla. Więc dlatego chciałem się ciebie zapytać, czy to, co widzimy na ekranie, jest Twoją jakby wizją brueglowskich figur, czy są to odzwierciedlone postacie z jego obrazów, czy też jest to studium tego, co wyciągnąłeś z tamtej epoki i starałeś się włożyć do swojego filmu?